Tekst z Księgi Rodzaju wydaje się nam tajemniczy, niemal bajkowy, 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 bajkowy. Jednak pod pewną formą literacką autor tekstu ukrył dla wierzących głębokie przesłanie, które dotyka nie tylko nadania Jakubowi nowego imienia, co pewną rzeczywistość duchową. Jakub walczy z kimś. Z tekstu nie wiemy, kim on jest, kim on jest, kim on jest. Jest to walka rzeczywista. Zmaganie się z wrogiem. Ale czy na pewno z wrogiem? Czy wroga prosi się o błogosławieństwo? Fragment ten dotyczy jakiejś przedziwnej sytuacji, w której przeciwnik nie jest wrogiem. Kluczowym momentem jest pytanie Jakuba o imię przeciwnika. Pytanie o imię w kontekście w ogóle całego Pisma Świętego jest pytaniem dotykającym całej wewnętrznej strony życia. Jest to pytanie o to, kim jesteś naprawdę? Jaka jest twoja rzeczywistość? Dosłownie wyjawnij siebie. Ów ktoś jednak nie odpowiada Jakubowi. Jego imię pozostaje tajemnicą, w przeciwieństwie do Jakuba, który wyjawia swoje imię przeciwnikowi. Od tej pory, od tej walki staje się kimś innym, kimś nowym. W swojej wewnętrznej rzeczywistości nie jest już dawnym Jakubem, przebiegłym, oszustem, kłamcą, ale staje się nowym człowiekiem, Izraelem.
który walczył z Bogiem i przez to stał się mocny. Słowo Izrael w pokrewnym znaczeniu oznacza jaśnie, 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 trwać, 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 leczyć, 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 być, być szczęśliwy, szczęśliwy, szczęśliwy. Ta głęboka przemiana z człowieka przebiegłego, tworzącego własne plany, na człowieka mocnego Bogiem, człowieka szczęśliwego Bogiem, jest wynikiem tych zmagań Jakuba z tajemniczym przeciwnikiem w dolinie Jabbok.